Jest to już dwunasta edycja naszego przeglądu. Nagrody w przeglądzie ufundował Urząd Miejski w Pabianicach, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, a dyplomy drukował, drukowała firma Drukuj przez Net. Zaczynamy nasz przegląd. Oddaję głos osobom prowadzącym, pani Dorotce i pani Ewie.
dwudziestego pierwszego kwietnia nasza Ziemia miała swoje imieniny. Tak jak już słyszeliście, od dwunastu lat spotykamy się właśnie o tej porze, aby uroczyście obchodzić Światowy Dzień Ziemi. W tym roku wyjątkowo spotykamy się miesiąc później.
Ziemia jest naszym domem. A powiedzcie mi teraz, czy o swój dom należy dbać? A głośniej powiedzcie. Ziemia jest naszym ogromnym domem i wszystko o to, co jest na tej ziemi, musimy dbać. Powiedzcie mi, o co my musimy dbać? Jak wy myślicie? O kwiaty, brawo. O co jeszcze? O przyrodę. O co jeszcze? Brawo, o drzewa. O co jeszcze? O rośliny. O co jeszcze? O wodę. O zwierzęta. O jedzenie. O co jeszcze? A czym my oddychamy? Tlen, czyli musimy dbać również o powietrze. A powiedzcie mi, żeby roślinka rosła, to w czym te korzenie roślinki są? W ziemi właśnie, więc musimy jeszcze dbać o ziemię.
Wszystko już, wszystko już wiemy, więc możemy zaczynać.
Brawo!
Zatem otwieram dwunasty przegląd piosenki przyrodniczo-ekologicznej. Pora zaczynać występy. Na początek proponuję wszystkim układ taneczny do piosenki Moja Planeta. Zaprezentują się w nim gospodarze przeglądu, czyli dzieci z przedszkola miejskiego numer dwanaście. Zapraszam na scenę.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta Nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. S O S to ziemia woła ludzi. Jutro ten już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, S O S, S O S, S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro ten już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro ten już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy.
Zapraszam teraz na scenę dzieci z przedszkola miejskiego numer dwa. Artyści z tego przedszkola będą nas namawiać, abyśmy szanowali ziemię, bo przecież jest ona naszym jedynym domem. Przedszkolaki z dwójki w piosence Szanuj Ziemię. Zapraszamy.
Szanuj zieleń, szanuj drzewo, szanuj każdy kwiat i krzak, bo zielenią żyć weselej, wie to każdy mały skrzat. Ekologia to rzecz nowa, od niedawna jest wśród nas, ale sprawa jeszcze nowa, chcesz żyć zdrowo, szanuj świat.
Proszę.
Dziękuję.
Weźmiesz dyplom. Jeszcze wrąbę, dasz radę. Proszę dyplom. Dasz radę. Odwróćcie się. Proszę dyplom dla ciebie. Proszę dyplom dla ciebie.
A teraz zapraszam Was na wielkie sprzątanie. Uważać jednak musimy, aby góra śmieci nie urosła nam zbyt wielka. Dlatego musimy te śmieci posegregować, a te, które się da, przeznaczyć do recyklingu. Posprzątajmy świat w piosence pod takim tytułem Przedszkolaki z P M szesnaście. Zapraszamy.
Szaty dwa chcą posprzątać las. Wszędzie leży tyle śmieci, więc pomóżcie szatą dzieci. Posprzątajmy wszyscy wraz, posprzątajmy cały las. Posprzątajmy wszyscy wraz, posprzątajmy cały las. Tutaj puszka jest, tam papierków sześć. Wszędzie leży tyle śmieci, więc pomóżcie szatą dzieci. Posprzątajmy wszyscy wraz, posprzątajmy cały las. Posprzątajmy wszyscy wraz, posprzątajmy cały las. Znów jakieś szkło, folia, plastik, złom. Wszędzie leży tyle śmieci, więc pomóżcie szatą dzieci. Posprzątajmy wszyscy wraz, posprzątajmy cały las. Posprzątajmy wszyscy wraz, Sprzątajmy cały las.
Wielkie brawa! A czy wy wiecie, że to był pierwszy występ na tak wielkiej scenie tak małych dzieci? Jeszcze raz wielkie brawa, proszę. A teraz mam takie pytanie. Czy wy lubicie kolor zielony? Ja również bardzo go lubię, bo kojarzy mi się z wiosną, z budzącą do, się do życia przyrodą i z czystym powietrzem w lesie. Bardzo zieloną piosenkę zaprezentują nam dzieci z przedszkola miejskiego numer jedenaście. Zapraszamy.
Znalazłam wiosną zielony kamyk, chłodny jak woda ze strumienia. Teraz mam trochę zielono w głowie, zielone myśli i marzenia. Świat zielony jak wiosenna listki. Niczym się nie martwię, za to cieszę wszystkim. Świat zielony jak radość, wesoła karuzela. Może to radość, może to wiosna, mnie rozwesela. Zielony kamyk w kieszeni trzymam, żeby się nic nie odmieniło. Kiedy nadejdzie jesień lub zima, zielono będzie znów i miło. Świat zielony jak radość, wiosenne listki. Niczym się nie martwię, za to cieszę wszystkim. Świat zielony jak radość, Wesoła karuzela. Może to kamyk, może to wiosna, tak mnie rozwesela.
Dyplomik. Dla ciebie też.
Mali artyści z przedszkola miejskiego numer cztery będą nas namawiać do tego, aby dbać o czystą wodę na naszej planecie, aby chronić czystość rzek, mórz, jezior i oceanów. Zapraszam do wysłuchania piosenki pod tytułem Czysta woda.
Dymią kominy wielkich fabryk, płynie brudna woda do rzek. Chcemy oddychać powietrzem czystym, czystą wodę mieć. Czysta woda zdrowia doda, to każde dziecko wie. Czysta woda zdrowia doda, tobie, tobie i mnie. Czysta woda zdrowia doda, to każde dziecko wie. Czysta woda zdrowia doda, tobie, tobie i mnie. Smog pokrywa niebo całe szarym dymem i szarą mgłą. W rzekach jest coraz mniej i mniej rybek. Kto to widział, kto? Czysta woda zdrowia doda, to każde dziecko wie. Czysta woda zdrowia doda, tobie, tobie i mnie. Czysta woda zdrowia doda, to każde dziecko wie. Czysta woda zdrowia doda, tobie, tobie i mnie.
Wielkie brawa. Tęcza nad łąką. Taki tytuł nosi piosenka, którą zaprezentują dzieci z przedszkola miejskiego numer trzynaście. Niech ta kolorowa tęcza symbolizuje zdrową i szczęśliwą ziemię.
Ogromna chmura zakryła słońce, lecą na ziemię deszczu kropelki, mokną biedronki, mokną zające, małym ślimakom mokną muszelki. Tęcza, tęcza, jaka ładna, błyszczy w górze kolorami. Weźmy wszyscy się za ręce, namalujmy tęczę sami. Tęcza, tęcza, jaka ładna, błyszczy w górze kolorami. Weźmy wszyscy się za ręce, namalujmy tęczę sami. Za wielkiej chmury wybiegło słońce, padło na łąkę tyle promieni. Patrzą biedronki, patrzą zające, kolorami tęcza się mieni. Tęcza, tęcza, jaka ładna, błyszczy w górze kolorami. Weźmy wszyscy się za ręce, namalujmy tęczę sami. Tęcza, tęcza, jaka ładna, błyszczy w górze kolorami. Weźmy wszyscy się za ręce, namalujmy tęczę sami.
Duże brawo dla dzieci. Ponownie zapraszam na scenę gospodarzy dzisiejszego przeglądu. Ochroń ziemię. Tak brzmi nasze hasło. I do tego wszystkich serdecznie namawiamy. Ochroń ziemię, bo po prostu nie będziesz miał domu. Zapraszam dzieci z przedszkola miejskiego numer dwanaście.
Mieszkamy na Wielkiej kuli. Ta kula to nasza ziemia. Dorośli ciągle na tej ziemi chcą wszystko zmieniać. Wycinają drzewa, śmiecą na leśnej łące. Czarny dym z kominów leci i zasłania słońce. Ochroń ziemię, bądź jej przyjacielem ty i ja. Jest tu dzieci wiele, im więcej nas, tym dla ziemi lepszy czas. Ochroń ziemię, bądź jej przyjacielem ty i ja. Jest tu dzieci wiele, im więcej nas, tym dla ziemi lepszy czas. Gdy wszystkie na świecie dzieci zadbają o piękno ziemi, to wszystko skończy się szczęśliwie, nic się nie zmieni. W ogromnym kosmosie Ziemia się nie zgubi, gdy ją każdy mały człowiek nauczy się lubić. Ochroń ziemię, bądź jej przyjacielem ty i ja. Jest tu dzieci wiele, im więcej nas, tym dla ziemi lepszy czas. Ochroń ziemię, bądź jej przyjacielem ty i ja. Jest tu dzieci wiele, im więcej nas, tym dla ziemi lepszy czas.
Wielkie brawa. Zróbcie zdjęcie. To był już ostatni występ niestety w naszym przeglądzie. Serdecznie dziękujemy wszystkim artystom oraz paniom, które przygotowały dzieci do występów. To było naprawdę piękne święto naszej ziemi. Myślę, że nasza planeta jest dumna z tak mądrych jak wy mieszkańców. A teraz obiecana niespodzianka dla przedszkoli. Zapraszam na scenę panie z występujących dzisiaj przedszkoli. Każde przedszkole za udział dostaje teraz na przedszkole prezenty. Dość duże, ponieważ ochrona ziemi to dość poważna sprawa.
A ponieważ naszemu przeglądowi towarzyszył także taki mały konkurs na najciekawszą, na najlepiej zaśpiewaną piosenkę i jury w składzie pani dyrektor Przedszkola Miejskiego numer dwanaście i panie prowadzące podjęły decyzję, że trudno jest wybrać najlepszą, najciekawszą piosenkę, dlatego wszystkie przedszkola, oprócz przedszkola numer dwanaście, ponieważ jesteśmy gospodarzami i my nie bierzemy udziału w konkursach, gdzie jury jest właśnie z tego przedszkola, otrzymują dodatkowo prezent w postaci sorterów. Wielkie brawa. Tak, dużo prezentów. Jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich pań, które przygotowały tak wspaniałe dzieci do występów.
Proszę Państwa, myślę, że te pojemniki zachęcą wszystkich do segregacji odpadów. Ja zapraszam Was bardzo serdecznie za rok. Dzisiaj już dziękujemy. Do zobaczenia.